InCredibles, incredible, mission-driven startups.
My też zmieniliśmy chyba formułę tak w ostatnim, w ostatnim momencie, bo to miał być mój monolog, ale trochę wydaje mi się, że byłoby nudne, więc stwierdziliśmy, że pogadamy.
Tak, zdajemy się na intuicję w tym przypadku, a o tym miał być temat.
Tak. I zaczniemy od y, takiego pytania. Um, kto z was uważa, że G P T i rozwój sztucznej inteligencji sprawi, że będziemy głupsi? Sporo. To ja mam takie follow-up e, pytanie do tego. E, niech, po, niech rzuci kamieniem pierwszy ten, kto nigdy, nigdy w życiu nie pomyślał w kontekście swojego pracownika, osoby ze swojego zespołu, no nie. No, to jest po prostu niemożliwe, że on tego nie ogarnął, przecież odpowiedź leży na stole. Że wykonać gest rzucenia, gest rzucenia.
Zrobiło się niebezpiecznie.
Naprawdę? Wow, mocne. Jesteś jedyny z tego, co widzę. No właśnie o to, o to chodzi, dlatego ja osobiście uważam i trochę się tutaj zderzyliśmy przed, przed tym panelem, nazwijmy to panelem, że, że wręcz przeciwnie, że G P T i rozwój sztucznej inteligencji absolutnie nie sprawi, że będziemy głupsi, bo to, że czasami denerwujemy się na swoich ludzi, że na przykład czegoś nie, nie rozumieją albo nie są w stanie znaleźć rozwiązania, to nie znaczy, że my jesteśmy alfą i omegą, tylko że mamy więcej kontekstu. I dzięki temu jesteśmy w stanie nawigować ludzi do, do rozwiązań, pomagać im znaleźć te odpowiedzi. Więc taka jest.
Ale mówicie jako ludzkość czy jako nasza bańka? Bo to są dwa różne rodzaje odpowiedzi.
Ja myślę, że ja myślę, że jako ludzkość.
Mówić o naszej bańce, to wtedy jest trochę inna odpowiedź.
Nie, ja myślę, ja myślę osobiście, że fa- fajnie, że będziemy sobie gadać. Jeszcze lepiej niż myślałam. Doskonale. Ja myślę, że jako ludzkość, bo jakby co nam daje uczenie się dat na historii? Takich suchych w, na, na, w naszym modelu szkolnictwa. Nie do końca nam coś daje, nie? A jakby dzięki temu, że ta, że ta wiedza jest tak szeroko dostępna i łatwo wyszukiwalna, to to, co jest najważniejsze dzisiaj, to uczenie się tego kontekstu, moim zdaniem. Czyli jakby co z czego wynika, dlaczego, a nie skupianie się na tym, w którym roku była bitwa pod Grunwaldem.
To trochę wchodzisz w dwa moje światy. Z jednej strony jako startup, który jest napędzany przez A I i adopcja samego A I na rynku przyprawia o ból głowy przez ostatnie kilka tygodni, żeby nadążać za tym, co się dzieje. Z jednej strony wykorzystać to, wdrożyć, sprawić, żeby to pomogło, a z drugiej strony poruszyłeś kwestię edukacji. Jeżeli dobrze pamiętam, to założyciel Alibaby pięć lat temu powiedział, że nic nie zmieniło się w edukacji od dwustu lat, tak myślę, że w perspektywie ostatnich sześciu miesięcy tym bardziej warto sobie na to pytanie odpowiedzieć i zacząć działać, dlatego że dla przykładu jestem ojcem dwójki dzieci w wieku siedem i dziewięć lat i sam zastanawiam się nad tym, w jaki sposób to wpłynie na ich rozwój, gdzie i kiedy ta właśnie intuicja, o którą nas Jarek pytał, ma tutaj też nam pomóc, na ile ograniczyć tą technologię, w jaki sposób to wykorzystać. Wydaje mi się, że właśnie a propos bycia mądrzejszym, ta sztuka, i to nie promptowania tego, co dziś przelewa się przez LinkedIn, tylko raczej takiego analitycznego, logicznego myślenia, ma wyrobienia sobie własnego zdania i też właśnie bazowania na tej intuicji, to jest coś, co na pewno będzie częścią tej edukacji, czyli nie uczenie się, tak jak powiedziałeś, na pamięć e, całych zestawów danych, ale raczej umiejętne wykorzystywanie narzędzia, które dzisiaj może nam te dane selektywnie wybierać, serwować e, najlepsze zestawienia i jakby pobudzać nas tutaj do, do działania kreatywnego.
Tak, no jakby kontekst, kontekst w kontekście tego, gdzie i czego szukać, a wiedza ogólna pozwala oczywiście interpretować te dane i wiedzieć, jak zapytać. Myślę, że to jest bardzo ważne. Ale w ogóle dlaczego zaczęliśmy od kontekstu, skoro, skoro temat to, to intuicja? Moim zdaniem kontekst i intuicja idą ze sobą w takiej bardzo zgranej, dobrej parze. Oba te mechanizmy korzystają z jakiegoś takiego banku naszych doświadczeń życiowych, ale też, też wiedzy, wszystkiego, czego nauczyliśmy się o ludziach, odczytywania różnych mikroekspresji i tak dalej. I stąd chcieliśmy w ten sposób zacząć rozmawiać z wami trochę o intuicji. Pewnie ważne jest zastanowienie się nad tym, dlaczego, dlaczego dzisiaj właśnie o tym rozmawiamy, dlaczego dzisiaj jest ta intuicja tak ważna. No chociażby ze względu na to, że dostęp do wiedzy jest głęboki i szeroki, a jednocześnie żyjemy w, z przesytem informacji, tak? Jakby w ogromnej, w ogromnej niepewności.
Tak, reprezentujemy dwa startupy na trochę innych poziomach rozwoju, jeżeli chodzi o zaawansowanie bycia na rynku czy, czy, czy etapów inwestorskich, ale spotykamy się z podobnymi wyzwaniami, choćby H R, który był też poruszany w poprzedniej dyskusji i też taka właśnie intuicja występująca w tym procesie. Jeżeli A I jest w stanie dzisiaj zanalizować dla nas, najpierw w ogóle zaadresować na przykład sto różnych zadań, które mają wykonać potencjalni pracownicy, a jednocześnie potrafi zanalizować wykonanie tych zadań, to gdzie w tym wszystkim jesteśmy z tą intuicją? A jeśli jeszcze pomyślimy o tym, że część tych zadań po drugiej stronie mogło zostać wykonanych przez A I, To teraz A I będzie rozmawiać z A I, czy może jednak ta intuicja w kierowaniu startupem, w zatrudnianiu ludzi, czy właśnie nawet zmianie, ciągłej zmianie zresztą ludzi, to jest coś, co, co u ciebie się gdzieś tam mocno przejawiało?
Tak jest, non stop tak naprawdę, bo ja sobie, przygotowując się do, do, do tego wystąpienia tutaj, zastanawiałam się nad tymi obszarami, w których najczęściej wykorzystuję swoją intuicję. Um, I wyszłam od tego w ogóle, dlaczego ją muszę wykorzystywać. Trochę o tym wspomnieliśmy, że po prostu przesyt informacji i fakt tego, że musimy jako startupy, jako menadżerowie podejmować decyzje bardzo szybko. Jeżeli chcemy je podejmować bardzo szybko, to nie jesteśmy w stanie przeanalizować wszystkich, wszystkich danych i rzadko mamy dostęp do takiej ilości dobrych danych, żeby, żeby w jakiś spo-, w jakikolwiek sposób ułatwiły nam podjęcie tej decyzji, w związku z czym musimy radzić sobie inaczej. Szczególnie jako first time founders, gdzie, kiedy jeszcze, jeszcze niczego, niczego nie zbudowaliśmy i, i nie mamy tego przyszłego doświadczenia. Musimy opierać się na takim gut feeling często. No i warto zdawać sobie sprawę z tego, jak wykorzystać tą naszą intuicję i jak ją trenować, myślę, bo uważam, że, że intuicję trenować się da. A propos rekrutacji, w której, w której ja najczęściej wykorzystuję intuicję, w związku z tym, że jakby życie foundera to jest, powiedziałabym, siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent rekrutacja, to tutaj poprzednicy o, o rekrutacji oczywiście rozmawiali i ja mam przyjemność od, od wielu lat pracować i przyjaźnić się z Różą. I ja myślę, że Róża nie, nie robi nic innego, sorry Róża, niż trenuje naszą... O! E, niż trenuje naszą founderską intuicję, bo uważam, że nie da się podłożyć człowieka pod algorytm i jednoznacznie stwierdzić, to jest dobra osoba do zatrudnienia, to jest zła osoba do zatrudnienia, bo czasami dostaniemy fantastyczne C V i po prostu każdy powie nam, no to jest idealna osoba na to stanowisko, spełnia wszystkie, wszystkie oczekiwania. Będziemy słyszeć nawet naszych advisorów czy inwestorów, że to jest ten człowiek, to jest wspaniałe logo w, w, w twojej organizacji, no ale my jakoś czujemy, że nie, nie? I nie wiem, czy, czy kiedyś intuicja was zawiodła. Nie wiem, czy mnie zawiodła, ale wiem, kiedy postąpiłam niezgodnie z moją <laughs> intuicją i zatrudniłam. To bardzo szybko, bardzo szybko zostało zweryfikowane i, i naprawione. Natomiast no, po, po co, tak? Także rekrutacja to jest to absolutnie pierwsze i kluczowe miejsce, w którym polecam stosować swoją intuicję, polecam ją też szkolić. Ja w ogóle nie wiem, czy masz jakąś taką ciekawą historię związaną z intuicją, ale ja pamiętam, jak rekrutowałam pierwszą osobę, pierwszą osobę w moim życiu, to było siedem lat temu do mojego software house'u. I oczywiście nie miałam pojęcia rekrutacji, <laughs> zero, absolutne zero. Byłam jeszcze na studiach.
I ta osoba do dzisiaj ze mną pracuje, teraz już w zupełnie innej firmie, ale wtedy kierowałam się tylko i wyłącznie intuicją tego, jak wyobrażałam sobie, że, że powinien um, wyglądać dobry, dobry pracownik, e, który wytrzyma ze mną. To też jest bardzo istotne.
Ja myślę, że tu padła też taka teza, no, biznes nie ścierpi braku decyzji, tak? I jeżeli zestaw danych jest ograniczony, to lepsza jakakolwiek decyzja niż żadna i często ta intuicja jest jednym z tych elementów zestawu danych, który po prostu musi się uzupełnić. Natomiast patrząc z perspektywy właśnie też, czy miałem jakiś taki epizod, wydaje mi się, że non-stop zmienia się tyle wokół nas bez prowadzenia startupu, mówiąc o ostatnich wydarzeniach w przeciągu trzech lat, niestety nie wszystkich przyjemnych, tak? Czy to pandemii, czy wojny, czy, czy po części rewolucji gospodarczej, a, a dziś rewolucji też na pewno gdzieś związanej z A I. No, ale myślę, że też można pomóc intuicji. Ja staram się stosować to pod imieniem Grzegorz i Rafał, czyli moich dwóch founderów, bo też oprócz własnej intuicji takie wewnętrzne challenge'owanie decyzji i przemyśleń pomaga oczyścić też własną głowę, żeby nie zabrnąć gdzieś w, w takim punkcie, gdzie ciężko jest potem spojrzeć na to z dystansu, a wydaje mi się, że to też pomaga trzymać tą intuicję w dobrej formie.
No właśnie, jak ją trenujesz?
Tak jak powiedziałem, między innymi zderzając swoje pomysły z zaufanymi osobami, które wiem, że są ode mnie różne, znamy swoje mocne strony.
A co jak mają inną intuicję?
Na pewno mają inną intuicję, ale znamy swoje mocne strony, znamy swoje słabe strony i generalnie jeżeli coś podpowiada mi intuicja i chcę daną rzecz wykonać, to mam zawsze taką możliwość, że mogę sobie zweryfikować to, co chcę zrobić i podjąć decyzję. Na koniec dnia oczywiście to ja ją podejmuję, ale zupełnie inaczej można to zrobić, jeżeli masz właśnie jakiś uzupełniony zestaw danych, nawet jeżeli rynek ci ich nie podał, tak?
Tak, to, to na pewno zderzanie jest pomocne, natomiast ja myślę, że do trenowania intuicji ogólnie potrzebny jest spokój, którego <laughs> my founderzy mamy, myślę, zdecydowanie za mało, a szczególnie w, w takich okolicznościach, jakich doświadczamy dzisiaj. Ale warto znaleźć ten czas na zoom-outowanie się i, i trochę uspokojenie myśli. Jestem ostatnią osobą, która ma mandat do tego, żeby tak mówić, ale staram się robić co w mojej mocy, żeby tak się działo. Na przykład dla mnie zoom-outowanie, tak, minuta, słyszę. <laughs> Zoom-outowanie to, to właśnie hałas. Nie wiem, czy tak macie, ale na przykład ja uwielbiam spędzać czas w kawiarni, gdzie jest turbo głośno i wtedy jestem w stanie się skupić i łapać, łapać ten kontekst i zaufać swojej intuicji. Także no, Musimy podsumowywać.
To podsumowując, warto intuicję wykorzystywać i być pewnym też tego, że zbiór doświadczeń, które mamy i to, co osiągnęliśmy, zaprowadził nas też w miejsce, gdzie jesteśmy. Jeżeli wiemy, że Jarek zaprasza nas na spotkanie takie jak dzisiaj, to może okazać się, że spotkam się z osobą, której nie znałem, czyli z tobą, Maju, na scenie, a w kuluarach okazuje się, że ten sam inwestor, z którym miałeś przyjemność wejść we współpracę i zainwestował w was, odezwał się do nas tydzień temu i to być może jest część intuicji.
Ja absolutnie się z tym, z tym zgadzam, także ufajcie swojej intuicji i ćwiczcie ją, bo jest to jeden z niewielu mechanizmów, które mamy jako founderzy. To smutny wniosek, <laughs> ale dzięki bardzo.
Dzięki.